Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Lego Indiana Jones The Original Adventures. Whee! Tak, i ostatnio było... Byliśmy w mieście niebezpieczeństwa. Tak, City of Danger. I nam uciekaliśmy przed dezerterami jakimiś dziwnymi w ogóle. I teraz mamy chapter four. The Well of Soul. Wheel of Soul. Mhm, mhm. Pam, param, pam. O, ale jestem zmęczony. Uuu, co to? Dobra, nikt nie patrzy. Hej, co wy tu robicie? O nie, my tylko sprzątamy, sprzątamy, sprzątamy. Hej. Hej. A no tak, cześć. Eee, skoczyli. Dobra, idziemy. Cyk. Cześć. Ło, ale świeci. O, ale poświeciło w oczy. Dobra, już wiemy, gdzie to, gdzie kopać. Chodźcie, chodźcie. Dobra, dobra. Podnosić to. Ło. Dobra, dobra, jest. Oj, spadła chyba ci książka. I wężyki tam latają. Ła. Cześć, wężyk. O. Haha. Zgniótł go jak mógł. Pią. Dobra. Indy, tam nie ma wężów, nie bój się. Nie bój się, nie bój się, no co one ci zrobią? No patrz, widzisz, twój kumpel się nie boi, a ty co? A ty co? Boisz się? No jak możesz, no. Weź. Kurczę, ja już nie pamiętam, co trzeba było zrobić. Dobra, zobaczmy, Rozgl- rozglądnijmy się. Mm.
Coś tutaj jest. Ło. I przesunęliśmy, jak fajnie. Co to takiego? O, ognisko! Będziemy podpalać ognisko. Wii. Dobra. Come here, Indy. Dobra. I zbieramy pieniążki. Wii, wii, wow. A co tu mamy? Yeah, ale bajeranckie. Au. Oh, that hurts. Okej. Idź ty wężu, idź. Co mi tu stoisz na drodze? E, Indy, nie zasłaniaj. <laughs> Haha. Brzydki wąż. Co, tu są jeszcze węże, tak? Super. Ojejku. Wężyk, wężyk. No tak, było w filmie, że te węże spadały. O, już sobie przypominam to miejsce, dobra. No to idziemy dalej. Au, oj. <laughs> Chyba w-, wpadłem do ognia. Tum, tum, tum. Nie wchodzić na to, nie wchodzić. Nie! No ja nie mogę. Indy. Ty jesteś normalny. A masz węziku, a masz węziku. Dobra, teraz trzeba zapamiętać kod. Ale łatwe. O kurczę. Jej. Odkryliśmy przejście, ale najpierw tu pozbieramy. O, tu jest książka. Dobra, teraz ty sobie weź książkę. Wow, wow, wow. Dobra, idziemy dalej. Ui. Dobra, co my tu mamy? Dobra, najpierw trzeba to przekręcić. Kluczyk, kluczyk. Pą. I jedziemy. Pą. O, ale rozwalate. Yeah, mamy mini zestaw. Kolejny mini zestaw. O, pająki. Pająków też się boisz? Czy nie, to są kraby. A. Dobra, kraby. Kraby, pająki, no takie podobne. <laughs> Ho, ile kasy, ja cię- O kurczę, ale kraby też tu są. <laughs> Idź ty brzydki krabie. O. Dobra. I zakładamy. Dobra, co tu dalej jest? Trzeba tu też coś zrobić. Dobra. Teraz będziemy szli Indiana Jonesem. Dobra, teraz trzeba się zmienić w tego gościa i on to pociągnie. Ile pociągnie? Dobra. Jesteśmy po drugiej stronie. Jesteśmy cool. <clears throat> Dobra. I jedziemy dalej. Co my tu mamy? O, jak fajnie. Dobra. No to je, idziemy, panie, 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 idziemy. Tylko kajo mam tu dać? Aha, do jego oka. To na razie nie. A masz, a masz, a masz, a masz. Co jest? Nie da się go rozwalić. Hmm. What should I do? O, tu coś jest. O, główka. Tak. Mamy główkę. Idziemy szybko, zanim się to zamknie. Tą, to, tą, tą. Dobra. No to teraz trzeba... Coś tu trzeba zrobić. Aha, dobra. K P W. Ale bajeranckie. Ja cię. Siu. Takie coś to jest fajne. Tak. A, masz, masz diamenta w oko. Jest, Sfinks nam otworzył. Ojej, kraby. Idźcie, brzydkie kraby. Trochę mi się przypomina mumia. <laughs> Tią. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Tyk, tyk, tyk. Idziemy, idziemy. I widzą coś do wykopania. Mm-hmm.
Ale bajerancko. <clears throat> Dobra, co my tu mamy? Kula. Kula. Po, po co nam kula? O, tutaj będzie arka zakopana. Tak, to już pamiętam. W filmie było. Arka była. Tylko ta arka była w tym pierwszym pokoju. Dobra. Mm. Tutaj, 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 tutaj. Pyk, pyk, pyk. Pą. Jej, coś mamy fajnego. A, super. Jej, piaski czasu. Nie, nie, myślałem, że tu się piasek sypie. Mm. A to tylko świecące powietrze. <laughs> Znaczy no, nie powietrze, tylko świecące słońce. Dobra. I niesiemy jakiś fajny coś. O, tam trzeba to zanieść. I jedziemy. Oj, coś się stanie? Jej, nic się nie stało. Ale fajnie. Bajerancko. A, trzeba trzy kule znaleźć. Mam dwie. <laughs> Jeszcze trzecia. Chyba że ta trzecia będzie jak znajdę... A, tam jest trzecia, dobra. A, to po to to jest. Dobra. Haha, mam kulę, mam złotą kulę. Whee! Dobra. I wkładamy kulę do jakiejś dziury. I patrzcie państwo. Oto jest coś fajnego. Tak, bardzo mądre. Jej, i niesiemy drugie. O. <laughs> Bardzo fajny ten tu klocek jest. <laughs> Z takimi dziurami. Przypatrzmy się tej grafice. To hieroglify Lego. To jest... E, chwila. Y, dlaczego tu u góry jest R dwa D dwa, <laughs> C trzy P O i Księżniczka Leia? <laughs> Nie no, spoko. Tu jest dużo motywów ze Star Wars, Lego Star Warsów. Bardzo mi się to podoba. Hmm. Dobra, i jedziemy z tą kulą. Z trzecią kulą i tu widać już skrzydełka z arki. To znaczy, że tam jest pochowana arka. Tak. I co się stanie? Jej, jaki niezły mechanizm. Ja nie mogę. W, taki, w, ta, w tamtych czasach już mieli takie mechanizmy. WoW. Tak. Bierzemy arkę. U.
To tak se poradzili, nieźle. I co? Heo, ojć. Chyba go wzięli, o nie. O, Marion. O nie, o nie. Pff, chyba jej nie złapał. <laughs> Uuu. Do widzenia. No wiesz ty co, jak możesz. Dobra, ty Marion się boisz? Nie, a patrz, nie boi się węży. Ale bajerancko. O, to jest ten... O. Trzeba urwać, urwać trzeba było to. Oj, sorry Indy, ale przez to, że mnie nie złapałeś, to było za to. A to za to, że... Nie wiem za co. Dobra, nieważne. Jej, słupki, jak my lubimy rozwalać słupki. To jest takie fajne. Jej, ile kasy. I co, wtedy trzeba... A, dobra. <laughs> Nie, rozwaliliśmy ścianę. Znaczy, no właściwie dobrze, ale... Dlaczego to musieliśmy zrobić? Takie ładne hieroglify. Poglądajmy sobie hieroglify. Hmm. Grafika dosyć ciekawa. Lego hieroglify. Ciekawe. Hmm. Tylko dlaczego się powtarzają? Ale dobra, przechodziłem przez rozwaloną ścianę. I co my tu mamy? Mamy tutaj ładnie rozstawione klocki. A co ty mnie wyprzedzasz, co? Nie pozwolę ci. O, stoimy na krańcu świata. Co ty nie umiesz wyżej skoczyć? Dobra. Coś na dole jest? Jest, ale nie wiem, czy będziemy się starać o ten minikit. Dobra. Postaraliśmy się. Ojć.
Dobra. <laughs> Co będę się... O. Nie skradaj się. Nie trzeba. I co tu mamy? Przejście dalej, ale zobaczmy, co tu jest dalej. Ui, co to takiego? Tu trzeba wykopać. Dobra. O, mamy łopatę nawet. No proszę. Bajerancka. I co? Oj, oj, oj. <laughs> Ale błąd. No i mamy mostek. Fajnie. Oj, kraby brzydkie. Dobra. Idziemy. Czy to jest to, co mi się wydaje, że to jest to? Nie. Ojć, co musimy wrócić. Zobaczyć, czy to, czy tamto to jest to, co mi się wydaje. <laughs> Nie, zobaczmy najpierw tutaj, bo tu minęliśmy. O tak, to jest to, co mi się tu wydawało. Więc tak, tego nie będę pokazywał na razie. To jest dosyć trudna, trudna część gry. Więc... Yy, tak jak, jakby ktoś, jak ktoś oglądał Fort Boyard, to tam były takie podobne pułapki. Coś w tym stylu. O, no proszę, udało się. <laughs> Nie sądziłem, że mi się to uda. Ale dobra. <laughs> Nawet za pierwszym razem. Jak grałem, grałem sam, bez nagrywania wcześniej, w ogóle tego nie potrafiłem zrobić. <laughs> Ale dobra. Mm. O nie, łopata. Przyda się. Dobra. Co tu trzeba zrobić? Najlepiej to rozwalić te kubły. Teraz to rozwalić. Oj, kraby też rozwalić. Yeah, mamy True Adventure. I to wykopać najlepiej. I słyszę kraby. No tak. Krabie, co ty tam robisz? Idź mi. Idź mi. Brzydki krab. Dobra, gdzie to teraz wsadzić? Tutaj. Okej. Jest jedną. I teraz drugie. To co? Znowu ten hieroglify. Bardzo ciekawe. Bardzo, ba, bardzo ciekawe. Bardzo ciekawa mapa okolic Radomia. Dobrze, to nie, nie jest Indiana Jones. Może by się bał. A masz.
Jeszcze z drugiej strony trzeba zamknąć. Ale to jak to... O kurczę. Dobra, to trzeba jakoś tak zrobić, że bierzesz kluczyk i coś tu trzeba przekręcić. A tam, dobra. O, fajnie. Nie, zakrywa hieroglify, nie odczytamy, co tam jest napisane. A, trudno. Mówi się trudno i żyje się dalej. Są trzy gate'y. Dobra, spoko. Oj, fioletowego nie zdobędę. Nie, tylko nie to. Oj. Idź mi. O. Indiana Jones ucieka przed wężem, który spadł. No idź. Pa, ba, bam. Pa, ba, bam. Haha, a ja mam takiego węża z Lego. O, tu się chyba sypią piaski czasu. Jej, serduszko mam. Dobra. Tik, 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 tik. Jej, jak fajnie. Co my tu mamy? Mini zestaw czwarty. Yeah. Jest kultowo. Jak to mówił chomik z pioruna. U, co tu się stało? A, dobra. K P W je. Oh yeah. Dobra, ja tutaj pójdę. Jej, hieroglify znowu zakryło, ale odkryło nam przejście do następnej planszy. Następnego... No, następnej planszy. Tak to można powiedzieć. I co to będzie? Ukryta pułapka pewnie. Jak tu wejdziemy. O, piaski czasu się znowu sypią z sufitu. Nie wiem, jakieś mam skrzywienie do tych piasków czasu. <laughs> Dobra. I wchodzimy w pułapkę. No właśnie. Je, jakie straszne rzeczy. O matko. <laughs> To jest to. Ła! Idź mi. Idź dalej. Teraz ja chcę wejść do tej skrzyni. Ciu.
Oj. Ci ten trup to byłem ja, tak? Super. Wiedziałem, że coś tu mi nie gra. Ale żeby aż tak, no jak to tak? Opóźniony jesteś. Oj, sorry, Indy. Wow, wow, co to jest? O, jakieś tajne przejście znalazłem. Ale to, to nie mam pojęcia, co to. O, jakie fajne. Ty idź, Indy, pierwszy. O, no wiesz ty co, jak tak możesz? Ty, brzydka. Teraz tobie się dostanie. No właśnie. Kurczę, tracę kasę, no jejku. <laughs> Hmm. <clears throat> Hum, hum, hum. Co tu cza? What we have to do here? Coś tu jest, tak? Aha, okej. Nie będę już na tym tracił kasy. Idę dalej. Nie, nie opłaci mi się. Kurczę. Straszą mnie. O nie! Lawina piaskowa! Jak to możliwe? Miałem tu połamane te wszystkie kolumny. Ciekawie zrobiona gra. Muszę przyznać. Ciekawe pomysły mieli. Piasek tak ładnie wygląda. Kurczę, tyle motywów z książę, książę Persji. Piaski czasu. Tam też szli i się nagle zawaliło. Się zaczęły sypać. Zaczęła się sypać podłoga. I tak wyglądał mniej więcej ten piasek. Ładnie wygląda. <laughs> No, nieźle. Haha. Rzućmy się w, w piasek. Ui. O, zniknąłem w piasku. Ich habe das. Co ty robisz? No co ty robisz, man? Dobra. Dobra. Przekręcamy i co się stanie? Coś nam tu wyskoczy zaraz. Czy coś? A, dobra, spoko. Ty nie masz jeszcze... Du hast nicht. Oj, chyba spadła.
Czemu nie wzięłaś po drodze? Dobra. I podnosimy. Gomenasai. O kurcze! No tak. Wiedziałem, że to kiedyś nastąpi. Tylko dlaczego teraz? Au! Idź ty brzydki, ty. Co jest? Oberwałem od niego? Jak to możliwe? A dobra, już chyba wiem, o co chodzi. Ej, nie umiem w niego trafić tym. No nie no. Okej. Masz ty brzydki smoku, czy wężu. Wygląda trochę jak z Harry'ego Pottera. Ten wężyk. Jak to mu tam było? Bazyliszek. A masz. Wszystko przez to, że mam mało życia. <laughs> Ha, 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 a ty nie wejdziesz. Dobra, wejdź sobie. <laughs> Dobra. Jak ja mam tam wejść, to nie wiem. U, ale mi się tnie. A, to trzeba do ściany. I zobaczmy, czy zatrzyma się, całe lawiny się zatrzymają, czy coś się stanie. Co się stało? Się coś zacięło? Czy to może koniec? Ale ja nie mogę, jak się zacięło. O kurcze. O, dobra. Jej, ale przepchałem to na drugą stronę. Uuu, nie podoba mi się, tu jest za brudno. O, mój kapelusz. A! O, pierwszy raz w tej grze dotknął węża. Wow. Podziwiam gościa. Level complete, free play unlocked. Whee! Tom ta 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 tom tom ta tom tom ta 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 tom tom ta tom ta tom.
Param, pam, param, pam, param. Ło, co to było? <laughs> Masakra. Pam, param, pam, pam, pararam, pam, param. Artefakty. I mamy cztery artefakty. No to tak, do, do widzenia, w kolej-, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oceniajcie, yy, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i łapki w górę, w dół i oglądajcie też. Szczególnie. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegna was Matiks pięć.